Taka mała refleksja dzisiaj mi uderzyła do głowy, że tak powiem. Zauważyłam, że owszem, ja jestem starą duszą i otaczam się ludźmi starszymi od siebie, ale nie lubię i od takich osób stronię, jeżeli ktoś jest starszy ode mnie i po prostu się wywyższa, że taki po prostu, że się wywyższa i nie lubię też przesadnego matkowania. Czyli, że a, ty jesteś taka młodziutka, bu, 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 niewiele wiesz o życiu, ojej, ojej, coś tam łatwo się dajesz manipulować, bla, bla, bla. Nie. Aczkolwiek mam kilku znajomych, znaczy znajomych, tak? Co <laughs> jest nawet słodkie, bo nie jest to jakoś bardzo szkodliwe, tak? W ogóle nie jest to szkodliwe, że po prostu tam starają, tak się martwią, tak się troszczą, tak matkują. <laughs> To jest miłe, że Agusia, coś tam, czy jesteś głodna, po prostu tak się troszczą i martwią, to jest miłe, tak? Ale do pewnego, uważam tak, do pewnego momentu, że jeżeli to jest z troski, no to spoko. Natomiast jeżeli to jest takie traktowanie infantylne, że traktowanie jak małego dziecka, że co ty możesz wiedzieć na ten temat, nie masz doświadczenia. Ja uważam, że każdy z nas ma jakieś doświadczenie życiowe. Często jest tak, lub może być tak, że osoba, która ma 20 parę lat, może mieć o wiele więcej doświadczenia, może mieć o wiele więcej przeszła niż osoba, która ma 80 lat, która narzeka wiecznie na swoje życie, stęka, jęczy. Natomiast osoba, która ma 20 parę, może być mega dojrzała, może mieć mega doświadczenie. Wiadomo, nie we wszystkim, tak, bo cały czas się rozwija, powinna przynajmniej się rozwijać i uczyć. Ale ja uważam, że w pewnych dziedzinach mam doświadczenie. No. Wiadomo, że nie we wszystkim, że jeszcze całe życie przede mną, ale nie zgodzę się z tym, jeżeli ktoś mi zarzuca, że ja w ogóle nie mam doświadczenia. Ale to taka ciekawostka. No, to tyle. Trzymajcie się. Hej.